Umowa handlowa zmieniła całkowicie obraz połączeń gospodarczych Ukrainy. Miejsce Rosji zajęła Unia Europejska. To jest także czynnik modernizacji gospodarki, ale także całego życia społecznego. Bo członkostwo w Unii Europejskiej nie tylko projekt gospodarczy, ale przede wszystkim projekt cywilizacyjny. I to jest największe wyzwanie, jakie stoi przed ukraińskim społeczeństwem. Żeby, mówiąc krótko, się zeuropeizować, nie tylko swoją gospodarkę, ale także społeczeństwo. I takie problemy są dzisiaj najważniejsze w stosunkach między Unią i Ukrainą. My doceniamy w Unii Europejskiej sukcesy gospodarcze waszego kraju. Bardzo wiele jest jeszcze do zrobienia w sprawach ochrony, że tak powiem, własności intelektualnej, walki z korupcją, niezależności sądownictwa. No cóż, mnie, Polakowi, właściwie trudno tutaj dawać lekcje Ukraińcom, ale wszyscy wiemy, że to jest proces. Myśmy kilkanaście lat musieli pracować, żeby zostać zaakceptowani. Myślę, że Ukrainie to będzie trwało jeszcze dłużej. Ale oczywiście cel jest jasny. Dziękuję bardzo.